Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk M4A1S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 września na live. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY 35% więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku na Case Hugu, na którym będziemy sprawdzać, czy nowe skrzyneczki, a właściwie nowa skrzyneczka za 8,80, która weszła na stronę Pixel Power, da nam zrobić koskę i czy okaże się super skrzyneczką. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, jest to oczywiście kod Wowka, dający 20% więcej przy wpłacie, 4 zł na start, no i możliwość dostania jednego, słuchajcie, z tych oto przepięknych gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc myślę, że mega fajna opcja. No i co, Pixel Power jest to skrzyneczka, tutaj wystarczy wejść sobie w kategorię. Czekajcie, czekajcie, było tutaj, o tutaj, o. Nowe skrzyneczki sobie klikamy. No i mamy tutaj Pixel Powera, nową skrzyneczkę dodaną na Case Huga, więc sprawdzamy sobie tą skrzynię. Jak widzicie, jest skrzynka typowo bardziej taka waleczna pod mocniejsze skiny. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Otwieramy od razu 5 skrzyneczek, więc nie będziemy się tutaj... Nie, no dobra, dajmy sobie w sumie po 4, 5 może to za dużo. Więc otwieramy sobie 4 sztuki na raz, patrzymy na to, co się dzieje. Plan, słuchajcie, jest taki. Plan jest taki, że zostawiam tylko lepsze skiny, czyli dosyć standardowo, ktoś powie. No tak, to się nadal zgadzam, że idzie dosyć standardowo. Oj, czekajcie, bo te lepsze skiny coś się nie pojawiają. I potem sprzedajemy te lepsze skiny i wszystko idzie na battle właśnie z tą skrzyneczką. No i po battlach z tą skrzyneczką możemy już cisnąć, słuchajcie, dalej. Według nieokreślonych reguł, słuchajcie, zdobywamy! Ja pierdolę, mamy. Oj, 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 kurde, muszę wypikać, muszę wypikać, muszę wypikać, ja pierdzielę, muszę wypikać, bo znowu dostanę 18, dobra. Nie, mamy, słuchajcie, koskę zdobytą bezpośrednio skrzyneczki Pixel Power za 8,80, moi drodzy. Więc odcinek jest już rozwalony. Nie, dobra, plan był taki, słuchajcie, że się pozbywamy tych mocnych skinów i robimy za to battle, ale ta koska zostaje, słuchajcie. Na razie ona sobie zostaje. No i to mi się podoba, słuchajcie. To mi się podoba. Piękny traf od razu na zapoznaniu, słuchajcie, ze skrzyneczką. W ogóle to był pierwszy dobry traf z tej skrzyni i od razu, słuchajcie, zdobywamy mega, mega mocną kostkę. Takie coś, słuchajcie, mi się jak najbardziej podoba. Nie, taki wstępniaczek do samej skrzyneczki. No naprawdę cudowny, naprawdę cudowny. I elegancko, słuchajcie. I elegancko. Tamten fragment będziecie mogli mieć troszeczkę wycięty, bo nie wiem, czy będę to jakoś pikać, czy jakoś coś, bo nigdy tego nie robiłem, więc zobaczymy, czy wyciszę ścieżkę dźwiękową z tamtego momentu.
Dobra, idziemy sobie dalej i mamy coś jeszcze z takich najlepszych skinków. Czy się tutaj pojawi? No nie wiem, słuchajcie, no nie wiem, no nie wiem. Jedna skrzynia, przelatuje piękna koska, tutaj mogłaby być, ale niestety jej nie ma. Dobra, otwieramy sobie kolejną, więc będą, albo to jest us! Jest Royal. Jest, słuchajcie, Royal. W ostatniej skrzyni wlatuje, słuchajcie, karta Royal. No i co tutaj się dzieje, słuchajcie? Dzieje się piękna magia, czy nie do końca? No taka gorsza magia, no taka gorsza magia względem tego, co mieliśmy wcześniej. No ale okej. Tak jak mówiłem, pozbywamy się tych skinów, oczywiście oprócz koski, no bo koska to jest, kurczę, nasze dzisiejsze trofeum po dzisiejszym odcineczku. Okej, więc zostaje nasze trofeum. No i mamy te 180 zł jeszcze na battle właśnie z skrzyneczką Pixel Power, więc bierzemy sobie skrzyneczkę Pixel Power, zaznaczamy sobie, bierzemy sobie maksymalną liczbę tych skrzynek, jaką tylko będę mógł otworzyć, więc będzie to 20 skrzynek. 20 skrzynek Pixel Powera otwartych na 3 osoby, więc zobaczymy, co ta skrzyneczka potrafi. Zobaczymy łącznie 60 tych skrzynek. 60 skrzynek w tej oto bitewce. Czyje będzie te 60 skinów, no to się jeszcze okaże. Więc żeby tego nie przedłużać, słuchajcie, lecimy sobie z tą bardzo długą bitwą, ale miejmy nadzieję, że też treściwą i może kolejna koska by nam tutaj siadła. Nie ukrywam, że byłoby bardzo przyjemnie zdobyć sobie właśnie kolejną tutaj koskę. No zobaczymy, jak to wszystko się będzie toczyć. Więc mamy tutaj następną skrzyneczkę. No i niestety słabą, ale prowadzenie jest utrzymane. No i Pixel Power wlatuje ten moment, słuchajcie, ten niewiadomy moment, w którym może się pojawić coś najpotężniejszego. No ale nie pojawia się niestety coś najpotężniejszego, no ale skin naprawdę wystarczający, żeby nasze prowadzenie poprawić jeszcze mocniej. Więc dual beretki też jak najbardziej spoko. Skrzyneczka za 8,80 przypominam. Więc tutaj takie skiny są jak najbardziej w porządku. Chociaż przyzwyczailiśmy się już pewnie troszeczkę właśnie do trafienia koski w tej skrzyni. No ale spokojnie, spokojnie idziemy dalej. To jest dopiero ponad delikatnie połowa tej battle, więc może się tutaj wydarzyć naprawdę jeszcze wiele, wiele rzeczy, więc wlatuje.
Żeby wygrać PaySafeCard, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od 4 do 8.
Teraz tutaj rzadki przedmiot dla nerda, no i jest to Nightwish, więc on chyba nie wystarczy. Mu nie wystarczył, całe szczęście, więc prowadzenie jak najbardziej utrzymujemy.
Zobaczymy, ej, tutaj fajny budżet zaczyna się budować, wiecie? Tutaj naprawdę fajny budżet zaczyna się budować pod skrzyneczkę z rękawicami lub kosą. Niestety teraz Dak trochę kłopotliwego skina może trafić. Nie, nie jest aż taki kłopotliwy. Nie, spokojnie, do przebicia mamy jeszcze 5 skrzyneczek, żeby to właśnie przebić. Oj, oj, oj. Niestety pojawia mu się kolejny skin rzadki, no ale mój rzadki będzie jeden i będzie mocniejszy. W ten sposób to zróbmy. Dobra, trafiamy monetowego skina. Do nadrobienia mamy troszeczkę, troszeczkę do nadrobienia, no i nerd teraz. No ja coś nie mam farta, nie mam coś farta co do trafiania złotych koron i tutaj mamy jeszcze kałaszka, moi drodzy, co będzie w dwóch ostatnich skrzyneczkach. No i niestety tutaj słabe same skiny. Ostatnia, niech rozwala system, niech rozwala system. No i niestety systemu nie rozwali ostatnia skrzyneczka. Batla ta nie wyszła. Wiadomo, tych skrzyneczek z kosą byśmy mogli potwierać dzisiaj kilka za koskę, którą zdobyliśmy, ale nie chcę tego, słuchajcie, robić, bo koska na razie zostaje. Może coś fajniejszego z nią po prostu zrobimy. Lub po prostu poleci do mnie lub dla was, tego też nie jestem pewny, chociaż no może, muszę się zastanowić, do kogo ta koska powędruje. My jeszcze skorzystamy sobie z diamencików, więc diamenciki tutaj lecą, okej. Dobra, kolejne diamenty, no 20 zł tam ponad będziemy mieli i to pójdzie na pojedynczą skrzyneczkę, żeby sobie kliknąć. Już nie na skrzyneczkę Pixel Power, tylko na najmocniejszą skrzyneczkę, jaką tylko będę mógł i na 4 osoby, żeby po prostu polecić już maksymalnie tylko jak się da, chociaż zastanawiam się nad... Nie, no free case jeszcze dzisiaj otworzyć. Dzisiaj jeszcze nie otwierałem free case'ów, więc otworzymy sobie pierwszy free case'ik, nam leci diamentowy, czyli najmocniejszy, jaki tylko mogę otwierać codziennie i mamy Glocka, który no, poprawia fajnie naszą sytuację pod tą najmocniejszą skrzyneczkę. Byłoby zbyt pięknie chyba, żeby tak poleciało. Ej, 40 zł nawet może zdobędziemy, co? To już by był niezły budżet pod taką skrzyneczkę na 4 osoby maksymalną, bo jakby poleciał no, złota koronka z takiej skrzyneczki za prawie 40 zł, no to może być naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Czekajcie, włączmy ten tryb szybki, żeby to szybciej poleciało, bo te skrzyneczki już wiadomo, gorsze skiny po prostu rzucają, bo są to coraz, coraz słabsze. Zaczęliśmy po prostu od najlepszej. Dobra, Wood, skrzyneczka i teraz będzie Steam, więc otwieramy sobie Steama jeszcze. No, Discorda nie mogę niestety.
Więc tak, 39, 42. 39, 42, więc zaznaczamy sobie od ceny. No i zobaczmy, 39, 60. Z czego mogę skombinować? No sprzedamy coś, słuchajcie, sprzedamy coś z tych bardzo tanich skinów tutaj, co mam. Dobra, mamy to i to będzie 4 osoby. Tworzymy taką batelkę na skrzyneczce 10% Boombox, czyli mamy 10% na trafienie mega super ślicznego skina. Więc zobaczmy, czy ktoś z nas czterech trafi super mocny skin, czy ten odcinek właśnie się kończy. Niestety właśnie się kończy odcinek, bo ziomeczek tutaj no niestety nie ja trafiam po prostu. No i Golden Koi siada, słuchajcie, w skrzyneczce, no do taniej skrzyni dosyć, jak na Golden Koya. Więc to się już nam nie udało, więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.